Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Okej, tym razem bez gadania na początku filmu, tam musieliście sobie przeczytać. Zasady są bardzo proste. Jesteście za tym, żeby drugą turę wygrał wojownik Mental. Po prostu polubcie ten film, skomentujcie. Każdy tak naprawdę like to jest 1 punkt, komentarz to jest pół punktu. Co do dislike'ów, to są też jako 1 punkt, więc nie wpływają na tak naprawdę jakoś na wynik. Dobra, kolejny metek 45. Mentalem. Tu już zaczynają się schody tak naprawdę. Pewnie zapytacie, czy zrobię też 50 i 55. Jeszcze nie wiem, jeszcze się nad tym zastanowię, zależy, czy będę miał już gotowy film z bossami, ale myślę, że zrobię, bo są dosyć ciekawe wasze reakcje tak naprawdę na te filmy. Bardzo mi się podobają i bardzo stawiacie na swoim i piszecie, dlaczego właśnie to Wojo Body ma wygrać, a nie Wojo Mental. Pustynia. Pustynia to jest bardzo, bardzo niedoceniona mapa, bo bardzo tutaj dużo rzeczy dropi. Sami o tym bardzo dobrze wiecie. I jak sądzicie, Wojo Mental się tutaj lepiej spisze, czy Wojo Body? Bo ja myślę, że każdy z nich się spisze tutaj bardzo dobrze. Mental może wziąć o wiele więcej tych mobów na siebie, tak jak teraz widzicie, no to jest o niebo lepszy tak naprawdę wynik niż do samego Bodziaka. Chociaż już przy końcówce było trochę mniej efektywnie. Co do samego tutaj bicia metinów, ja nie mam nic przeciwko. Bicie mobów też jest bardzo przyjemne, nie jest jakiś straszny ten mental. Jak sami zauważycie, jak będziecie nim grali, to tak naprawdę mental daje radę. Tak, widzicie, tutaj jeszcze doszedł hełm. Znalazłem, plus 5 jest, ale jest. Taki, wiecie, wydropiony pewnie gdzieś w V2 groty, nie groty, V2 pająków. I myślę, że większość z Was też się ze mną zgodzi, że całkiem lepiej wypada teraz trochę mental niż body tak naprawdę przy tych metkach. Oczywiście można powiedzieć, że gdyby byli bez buffa, to by pewnie to trochę wyglądało słabiej, bo body by był trochę bardziej by mógł być narażony na dedy. Oczywiście to jest prawda, ale dlatego nagrałem z buffem, żeby to nie trwało Bóg wie ile. I najważniejsze informacje, żeby zostały po prostu powiedziane o tym, że mental czasem się nadaje do takich metków. Ja tutaj widzę, czasem latałem osoby właśnie, które biją na 46, 7 metki właśnie na pustyni i powiem wam, że większość z nich nie bije FMS-ami, tylko biją właśnie jakimiś iglicami, rybami, tym podobnymi.
Co do samego mentala, jest on bardzo przyjemny do metinów, tak jak już powiedziałem. Bardzo przyjemny tutaj można nim expić. Jak wy uważacie? Jeśli uważacie tak jak ja, czyli że to mental powinien wygrać drugą rundę, bo na razie jest 1-0 dla Bodego, to zostawcie mu jakiś komentarz, jakąś łapkę w górę, żeby wygrał po prostu tą rundę. Bo to jest no niestety plebiscyt popularności. Kto jest popularniejszy, Body czy mental? Jak uważacie? Tak się stanie. Do zobaczenia. Wyniki będą w poniedziałek.